Tęczowy, tęczowy, tęczowy Music Box.
Dobry wieczór. Tęczowy mini box wita wszystkie dzieci przed telewizorami. Dobry wieczór powiem dzieciom? Tak. Proszę bardzo. Dobry wieczór. Cześć. Słuchajcie, mamy taką całkowicie nową propozycję dla was. Wiemy, że dzieci lubią bawić się w teatr, lubią śpiewać piosenki. Próbujemy połączyć te dwie formy. Jakąś taką mini zabawę w teatr ze śpiewaniem piosenki. Idealną piosenką do tego jest piosenka o misiach. Czy ją znacie? Mam nadzieję, że tak. A jeśli nie, to posłuchajcie. Żyły w lesie małe misie, a tych misiów było sześć. Siadły raz przy pełnej misie, ale żaden nie chciał jeść. Co tu robić? Co tu robić? Nie chcą misie jeść. Co tu robić? Co tu robić? Nie chcą misie jeść. Prosi mama niedźwiedziowa, prosi tata duży miś. Moi mili, jedzcie obiad, dobry miodek mamy dziś. Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść. Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się zjeść. Zjadła mama, zjadł i tata, a niedźwiadki hopsa w las. Co tam obiad, mała strata, tysiąc przygód czeka nas. Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść. Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść. Wyhasały się niedźwiadki, jeść wołają wszystkie sześć. Wielka szkoda, mówi matka, ale nie ma już co jeść.
Mówią misie, oj chce mi się, oj chce mi się jeść. Biedne misie, głodne misie, co nie chciały jeść. Mówią misie, oj chce mi się, oj chce mi się jeść. Biedne misie, głodne misie, co nie chciały jeść. I taka to historia o tych misiach, co nie chciały jeść. A czy wy wszystkie przed telewizorami jecie ładnie kolację? Bo dzieci ze mną wszystkie zjadają kolację, tak? Tak, do końca, nie ma problemu żadnych. Tak samo jeśli chodzi o obiad i prawda, drugie śniadanie i śniadanie i podwieczorek, wszystko jedzą. Zresztą za chwilę mam nadzieję, że się przekonacie. Bowiem zaproponuję wam taką zabawę. Zastanówcie się. W tej piosence jaki mamy podział na role?
Wiemy, że jest 6 misiów.
6 misiaków, na pewno, tak? Mama, tata, tak? I kto jeszcze? Las, ogromny las, bo przecież te misie bawią się w lesie, oczywiście. A jakie rekwizyty nam potrzebne?
Niepotrzebna i łyżki.
Miska i powiedzmy łyżki. I w zasadzie mamy już teatr. Tak? Mamy aktorów, główne role i rekwizyty. Tak? A zatem możemy się zabawić w ten mini teatr. Pod warunkiem, że będziecie bardzo ładnie śpiewać również piosenkę. Ja wiem, że to trudno jest śpiewać i wykonywać pewne działanie, ale mam nadzieję, że dacie sobie z tym radę znakomicie. Zapraszam wszystkie dzieci przed telewizorami do naszej wspólnej, pierwszej z tego cyklu zabawy. Uwaga, wstajemy. I dzieci przed telewizorami stoją, tak, i przyglądają się, co my robimy, śpiewają razem z nami. Uwaga, proszę bardzo, przygrywka. I zaczynamy naszą wspólną zabawę. Proszę, rozchodzimy się. To jest ogromny, wielki las. Szumiący las. Drzewa są wysokie.
A pośród tego lasu hasają i rozrabiają małe niedźwiadki. Ale nad tymi rozrabiającymi niedźwiadkami czuwa kto? Mama i tata. I od czasu do czasu strofują, jak któryś z niedźwiadków za bardzo rozrabia. Proszę, stop! I zaczynamy nasz teatr. Las na miejsce, misie na miejsce. Żyły w lesie małe misie, a tych misiów było sześć, sześć misiaków. Siadły las przy pełnej misie, ale żaden nie chciał jeść. Co tu robić? Zastanawia się las. Nie chcą misie jeść. Co tu robić, co tu robić? Nie chcą misie jeść. Prosi mama niedźwiedziowa, prosi tata duży miś. Moi mili, jedzcie obiad, dobry miodek mamy dziś. Ale misie nie. Co tu robić, co tu robić? Nie chcą misie jeść. Co tu robić, co tu robić? Nie chcą misie jeść. Zjadła mama, zjadł i tata, a niedźwiadki hopsa, w las!
Co tam obiad mała strata? 1000 przygód czeka nas.
Co tu robić? Buszują niedźwiadki po lesie, a las się zastanawia, co tu robić. Robić, co tu robić? Nie chcą misie jeść. Wyhasały się niedźwiadki. Jeść wołają wszystkie sześć.
Wielka szkoda, mówi matka, ale nie ma już co jeść.
A? Niestety.
Biedne misie, oj chce mi się, oj chce mi się jeść. Biedne misie, głodne misie,
Co nie chciały jeść. Mówią misie, się, oj chce mi się jeść.
oj chce mi Biedne misie, głodne misie, co nie chciały jeść.
Mam nadzieję, że takich metod nie będą musieli stosować wasi rodzice w stosunku do was i zawsze będziecie zjadali grzecznie swoje kolacje.
Żyły w lesie małe misie, a tych misiów było 6. Siadły raz przy pełnej misie, ale żaden nie chciał jeść.
Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść. Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść.
Prosi mama niedźwiedziowa. Prosi tata duży miś. Moi mili, jedzcie obiad. Dobry miodek mamy dziś.
Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść. Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść.
Jadła mama, zjadł i tata.
A niedźwiadki hopa w las. To tam obiad mała strata. Tysiąc przygód czeka nas.
Co tu robić? Co tu robić? Nie chcą mi się jeść.
Co tu robić, co tu robić, nie chcą mi się jeść.
Wyhasały się niedźwiadki.
Jeść wołają wszystkie sześć.
Wielka szkoda, mówi matka. Ale nie ma już co jeść. Mówią mi się.
Oj, chce mi się, oj, chce mi się jeść. Biedne misie, głodne misie, co nie chciały jeść. Mówią misie, oj, chce mi się, oj, chce mi się jeść. Biedne misie, głodne misie, co nie chciały jeść. Ta piosenka nie ma dresu, myślą Miki, w szary sweter jest ubrana na guziki. Ta piosenka nie ma nawet klocków Lego, czy jest smutna, czy jest biedna, nic takiego. Ha, ha, hi, hi, śmieje się od rana, zwykła piosenka, ale roześmiana. Ha, ha, hi, hi, cieszy się z Życzy nam wszystkiego najlepszego. Ta piosenka nie ma komputera w domu i wideo nie ma ani gramofonu. Ta piosenka nie leciała samolotem, ale za to fruwa z wróblem, tańczy z kotem. Ha, ha, hi, hi, śmieje się od rana, zwykła piosenka, ale roześmiana. Ha, ha, hi, hi, cieszy się z niczego, życzy nam wszystkiego najlepszego.